Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Jak co sobotę spotykamy się, aby zobaczyć banki. Zobaczmy, czy w dniu dzisiejszym również zobaczymy banki. Przypominam, że co poniedziałek startuje głosowanie, w którym możesz wybrać to, co właśnie będziemy oglądać w przeglądach weekendowych i widzimy, że banki zwyciężyły, bo trzydzieści dziewięć procent oddanych głosów było właśnie, żeby zostawić banki na dzisiejszym przeglądzie. Bardzo blisko były również M WIG czterdzieści pięć wybranych spółek, dwadzieścia trzy procent głosów. Do wyboru jeszcze były pogromcy, WIG dwadzieścia, O Z E, czyli widzimy, że w tym momencie banki zwyciężają i dzisiaj właśnie zajmiemy się bankami. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje i zostajesz ze mną, pamiętaj oczywiście, aby wykonać jakąkolwiek reakcję, bo reakcja po ostatnim przeglądzie bankowym, pomimo tego, że one cieszą się tutaj sporą oglądalnością, było bardzo niewielkie, że musielibyśmy chyba dzisiaj zobaczyć z dwa banki, no ale nie będziemy oglądać dwóch banków. Oczywiście zawsze dorzucam indeks, pięć banków zobaczymy, plus indeks, czyli sześć walorów, oczywiście inne niż w ubiegłym tygodniu, tak żebyśmy mieli tutaj pogląd na sytuację, tym bardziej, że na bankach dużo się dzieje i trzeba sprawdzić, czy już kluczowe poziomy na nich pękają, czy też nie. Z ważnych informacji, która nadciąga w najbliższym czasie, to trzeba również pamiętać o tym, że siódmego października będzie nowe posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej i zdecyduje ona być może o tym, czy będą dokonywać jakichkolwiek zmian tutaj, jeżeli chodzi o oprocentowanie i stopy procentowe, czy raczej chyba nikt się nie spodziewa jakichś nie wiadomo jakich cudów, raczej prawdopodobieństwo tego, że zostawią to bez zmian przynajmniej do końca roku, jest dosyć spore. Tym bardziej, jeżeli by się zdecydowali na ruch, który jest zaskoczeniem dla rynku, mogłoby to mieć bardzo silne odzwierciedlenie w tym, co będzie się działo na kursach banków i trzeba to uwzględnić również gdzieś przy swoich rozgrywkach. Zerknijmy sobie, jak wyglądała piątkowa sesja, abyśmy tutaj mogli sobie zobaczyć, czy była słabość na rynku, czy też coś pozytywnego się działo. Widzimy, że no odwrót na bankach cały czas trwa. Millennium jeden dziewięćdziesiąt sześć na plusie i B N P czterdzieści dziewięć setnych na plusie bez zmian Santander. To były tylko te, można powiedzieć, dwa pozytywne w zielonych barwach banki, jeden bez zmian, a reszta w korektach, w tym najmocniej UniCredit oberwało na niewielkim obrocie, ale płytkość arkusza spowodowała prawdopodobnie to, że zepchnięcie na pięćdziesiąt siedem złotych na obrocie spowodowało dziesięć procent w dół, tak więc to aż ciężko sobie wyobrazić, co by się działo, kiedy dużo większy kapitał mógłby rozgrywać UniCredit. Idea pięć procent w dół, pięć procent mBank w dół, Getin dwa osiemdziesiąt osiem, dwa siedemdziesiąt I N G, handlowy dwa sześćdziesiąt pięć, jeden siedemdziesiąt dwa Getin Nobel. To są te największe korekty. Jeżeli chodzi o obroty, no to P K O B P pięćdziesiąt pięć milionów, czterdzieści siedem P K O S A, mBank dziesięć milionów, powyżej siedmiu milionów Santander i również Alior. Sam indeks trzy tysiące pięćset trzydzieści punktów, jeden dwadzieścia osiem na minusie.
I zacznijmy właśnie od tego indeksu, ale zanim do tego przejdę, no to zerknijmy jeszcze, jak tam plasowały się te pięć czołowych banków, które współtworzą WIG dwadzieścia pod względem udziału w obrocie i udziału w indeksie. Widzimy, że dwadzieścia i osiem dziesiątych udział w indeksie, a szesnaście w obrotach, czyli ten obrót był bardzo mizerny. No zresztą i tak i tak piątek należał do zdecydowanie spółek energetycznych. Tauron i P G E poszalały niesamowicie. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób kształtuje się podział i udział poszczególnych banków właśnie w indeksie bankowym, to widzimy, że P K O B P i P K O S A ma ponad pięćdziesiąt procent udziałów, do tego dochodzi jeszcze Santander, czyli dawny B Z, no i tutaj tak naprawdę te trzy banki nadają ton temu, co widzimy na głównym indeksie tego sektora i warto o tym wiedzieć, tym bardziej jak rozgrywasz właśnie ten sektor. Potem zerkniemy sobie również na wynik portfela, bo również go zaktualizowałem, tak więc zobaczymy sobie go w ujęciu od początku roku i w ujęciu tygodniowym, żebyśmy wiedzieli, czy dosyć drastyczne było zejście w tym tygodniu, czy też nie, i się nad tym również zastanowimy. Tak więc startujemy, zaczynamy tradycyjnie od tego, żeby zobaczyć sobie, jak wygląda wykres tygodniowy, bo w tym horyzoncie czasowym będziemy to oglądać, indeksu bankowego. Pamiętaj, że to, co widzisz i słyszysz, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią, prywatnym zdaniem, nie sugeruj się tym, dokonaj własnej oceny sytuacji, własnej analizy. A ja startuję. Widzimy, że WIGBank jest w bardzo ważnym i kluczowym momencie, bo praktycznie już w tym momencie wyłamujemy poprzednie minima, co świadczy o słabości na bankach w dalszym ciągu. Ja o tym zawsze mówię, że lepiej się wstrzymać, niech coś pozytywnego one pokażą, tym bardziej, że wiemy, że te strefy pozytywne już są dużo, dużo wyżej i tym bardziej trzeba tutaj uzbroić się w cierpliwość. To, że banki kiedyś na nich przyjdzie czas, to chyba nikt nie ma wątpliwości, tylko pytanie kiedy, bo raczej w tym roku możemy się tego nie, do, nie doczekać, jeżeli będzie taki negatywny sentyment na tym sektorze cały czas panował, a co po niektóre spółki cały czas wdzięcznie potrafią tutaj z innych branż tutaj zadowalać poziom, poziomem zwrotów swoich inwestorów, to szkoda chyba ziemić kapitał na, na bankach, no chyba że ktoś napala się, żeby łapać te minima, żeby można było rozpocząć już rajd z jak najniższych poziomów, jeżeli chodzi o posiadane banki w portfelu. I zerknijmy sobie, jak to wygląda. Widzimy, że już zbliża się do kolejnego poziomu, który wyznaczyłem tutaj, sam indeks trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy punkty i jeżeli to pęknie, no to nawet zejść do takiego poziomu to już by było absolutne minimum, jakie mogłoby tutaj spotknąć, spotkać ten sektor i jeżeli to by było możliwe, to by był bardzo, bardzo atrakcyjny poziom do tego, żebyśmy zaczęli odwrotkę do góry, ale no zobaczymy, zobaczymy. Pamiętajmy, rynki są nieprzewidywalne i nikt nie wie, co się jutro wydarzy. Sam rynek o tym nie ma zielonego pojęcia. I widzimy, że w tym momencie, jeżeli coś pozytywnego musiałoby się rozegrać, to oni już tak naprawdę powinni odwracać.
i wykonywać ruch powrotny. Pamiętajmy, że po takich zejściach tylko i wyłącznie w pierwszej kolejności to są ruchy powrotne. To nie jest jeszcze absolutnie żadna zmiana trendu, żadna zmiana sentymentu na pozytywny, nic z tych rzeczy. Coś więcej musi rynek pokazać, abyśmy mogli wtedy spokojnie to powiedzieć. I lecimy z kolejnym bankiem. W tym momencie będzie to BOŚ. BOŚ, którego już no, oglądaliśmy go chyba z dwa albo trzy tygodnie temu. Widzimy, że również BOŚ, który zachowywał się zupełnie inaczej niż wszystkie banki, bo on po tej spadku na szkodniku dosyć mocno i najsilniej wy-, został wy-, wybrany przez rynek i wybił te poprzednie tutaj poziomy i od tamtego momentu się powoli stacza. W tym momencie już jest bardzo bliski testu piątki, której tą, której tutaj zaznaczyłem. Jeżeli ją przełamie, niestety możemy mieć spadek jeszcze, jeszcze niżej. Jeżeli teraz będą odwracać, no to wykonają tylko i wyłącznie ruch powrotny pod pięć siedem. Na razie sentyment na bankach jest negatywny, tak więc te scenariusze bardziej prospadkowe są tutaj również brane pod uwagę, tym bardziej, że mamy końcówkę miesiąca, jeszcze parę dni września zostało i nie wiadomo, jak tak naprawdę rynek będzie chciał rozegrać banki, czy będzie chciał jeszcze postraszyć swoich inwestorów, czy też wykona zupełnie inne ruchy. Tak więc tutaj na BOŚu ręka na pulsie, zobaczymy, czy będą w stanie jeszcze dojść do tej piąteczki i od niej odwijać do góry, wykonać jakiegoś ciekawego swinga i ruch powrotny przebijający kolejną strefę, czy niestety słabość na tym banku będzie miała dalszy ciąg. Jeżeli chodzi o UniCredit, to jest ten bank, który najmocniej oberwał w piątek. Widzimy tutaj to zejście i to zejście jest idealnie już tak naprawdę na poziomie strefy, którą wyznaczyłem i przełamanie teraz tych poziomów i prawdopodobieństwo tego, że pamiętajmy, na tych poziomach u dołu mogą być ustawione również stop lossy, to może być jakieś żniwo, czyli może się, mogą się spadki rozpędzać, jeżeli będą przełamywać pewne poziomy, czyli jeżeli rozjedziemy to dwadzieścia osiem, no to na UniCredicie będzie bardzo negatywna sytuacja. Zobaczymy, czy będą w stanie obronić tę, tą strefę, bo widzimy, że on już, ona już była obroniona wcześniej, czyli w tym momencie w przyszłym tygodniu powinni wykonać ruch powrotny pod strefę i wtedy ewentualnie możemy powiedzieć, że z powrotem wracamy do zakresu tego szerokiego range'a, bo widzimy, że UniCredit jest właśnie w ten sposób rozgrywany przez rynek. Jeżeli chodzi o kolejny bank, to jest to handlowy i handlowy w tym momencie również jest w bardzo kluczowym momencie dla siebie, bo już nadbija tą strefę, którą tutaj w tym momencie wyznaczyłem. Jeżeli wybiją i rozjadą te poziomy, no to niestety również tutaj może być jakieś żniwo stop-lossowe. Zobaczymy, czy ta słabość rynku pozwoli mu na to, że będziemy widzieć coraz niższe poziomy, a jeżeli będzie oczywiście chęć utrzymania tej strefy, no to powinniśmy rozgrywać tego no, dosyć płytkiego range'a, czyli odwijka już od razu z tych poziomów wykonania ruchu powrotnego pod trzydzieści osiem, bo dopiero przebicie tego poziomu Da jakiś cień nadziei, że będziemy zamykać tego szerokiego range'a w tym zakresie, a nie w tym wąskim, który w tym momencie obserwujemy. Tak więc no, bardzo dużo się dzieje i to będą kluczowe najbliższe dni pod względem utrzymania tych poziomów, bo mBank, tak jak teraz obserwujemy, już wybił te poziomy. Tak więc mBank jest coraz, coraz niżej, jest to już bardzo słaby poziom dla mBanku i teraz jeżeli oni będą chcieli odbijać, no to pamiętajmy, że wykonają tylko i wyłącznie ruch powrotny, bo żeby wrócić z powrotem do poprzedniego range'u, to muszą rozjechać tą sto osiemdziesiąt rakietą, jak ja to mówię. Jak rozjadą to rakietą, to być może dostaną szansę na to, że będą podchodzić poziom wyżej, ale jeżeli teraz będą spadać poniżej stu sześćdziesięciu trzech złotych, no to niestety zobaczymy coraz niższe poziomy na mBanku i będzie to już bardzo negatywne właśnie nie tylko dla nawet mBanku, tylko nawet dla całego sektora, bo mBank jest dosyć dużą, dużym bankiem, który również oddziaływuje silnie na to, co obserwujemy na rynku. Jeżeli chodzi o P K O B P, bo ostatnio oglądaliśmy P K O S A, to również widzimy, że już praktycznie będzie testował poprzednie minima, które jest na poziomie dziewiętnaście sześćdziesiąt pięć, co świadczy o tym, że widzimy tutaj dosyć konkretną słabość na tym banku i przełamanie tych poziomów może również spowodować to, że nawet spadniemy do tej sekwencji, którą tutaj niżej zaznaczyłem, czyli w grze nawet może być test poziomu osiemnaście pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy to będzie możliwe. Jeżeli tak, no to dopiero odwika od tego poziomu i powrót pod strefę. Jeżeli będzie nadal słabość, no to niestety będziemy widzieć P K O B P na coraz niższych poziomach, a to nikomu nie służy, bo P K O B P jest największym polskim bankiem i słabość na banku, który tak naprawdę zawsze zarabia i raczej zawsze zarabiał będzie, ewentualnie może tylko i wyłącznie wchłonić, wchłonąć inne banki bądź konsolidować branżę, no by było bardzo negatywne, jeżeli byśmy widzieli właśnie takie mocne zejście na P K O B P. Tak więc czas pokaże. Myślę, że te kluczowe dni, ten, ten tydzień będzie również bardzo istotny dla tego sektora, bo on będzie ukształtuje nam kolejny sentyment na tym sektorze na przyszły miesiąc, czyli na październik. I zerknijmy sobie, co ciekawego się dzieje pod względem wyników portfela, jak to wygląda w ujęciu tygodniowym. Widzimy, że na plusie była tylko Idea Bank, Getin i B N P, odpowiednio cztery dziewięć, cztery pięćdziesiąt osiem i trzy siedemdziesiąt sześć. Getin Noble minus trzy procent, prawie cztery handlowe, na minusie P K O S A cztery trzydzieści dziewięć, cztery pięćdziesiąt dziewięć Millennium, Santander minus sześć, minus sześć, Santander drugi, P K O B P prawie siedem, dziewięć i pół i I N G, BOŚ traci dziesięć, dziesięć również mBank, Alior czternaście sześćdziesiąt i siedemnaście trzydzieści pięć UniCredit. To są te największe spadki i wynik tego portfela w ujęciu tygodniowym na wszystkich bankach dał minus pięć i sześć dziesiątych procent, czyli widzimy, że bardzo niektóre banki mocno się przeceniły jeszcze, pomimo tego, że i tak każdy mógłby tutaj powiedzieć, że przecież banki i tak już są na dnie, no ale To tak jak mówimy zawsze, to, że coś jest tanie, nie oznacza, że tańsze być nie może. Jeżeli chodzi o ujęcie od początku roku, zerknijmy sobie, jak to wygląda. Widzimy, że najmniej stracił BOŚ dwadzieścia pięć procent, trzydzieści trzy procent handlowy, Getin Noble trzydzieści sześć, trzydzieści siedem Idea, I N G czterdzieści jeden, czterdzieści dwa B N P, P K O B P czterdzieści trzy, czterdzieści osiem UniCredit i potem już wchodzimy w straty powyżej pięćdziesięciu procent, to są już bardzo poważne minusy. P K O S A pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy Getin, Santander pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć Millennium, Santander pięćdziesiąt sześć, mBank pięćdziesiąt osiem już ma i Alior już ma minus sześćdziesiąt procent od początku roku. To są kosmiczne już przeceny na tym sektorze, o czymś to świadczy, tym bardziej warto trzymać rękę na pulsie, bo nikt nie powiedział, że to już jest dołek dołków i że niżej być nie może. Jeżeli będą odwracać, jeżeli potem wykonają coś pozytywnego, zrobią jakiegoś ciekawego swinga, zawsze do ruchów będzie można dołączyć. Nie ma się co napalać, w moim odczuciu warto sobie poczekać i zobaczyć, co ciekawego będzie tutaj sek- na sektorze rozgrywane w przyszłości. Jeżeli chodzi o wynik tego portfela w ujęciu tygodniowym od początku roku, wynosi on minus czterdzieści sześć i siedemdziesiąt siedem setnych procent, czyli widzimy, że ta strata nam się cały czas mocno pogłębia. Daj znać w komentarzu, jak Ty zapatrujesz się na przyszłość tej właśnie branży do końca tego roku, bo czy jest nadzieja według Ciebie na to, że branża w końcu odbije jeszcze w tym roku, czy raczej absolutnie nie ma co na to liczyć, dopóki Rada Polityki Pieniężnej nie podniesie stóp procentowych, dopóki sektor nie zacznie generować o wiele większych zysków niż to ma miejsce obecnie, no to raczej się nie spodziewasz pozytywnych ruchów na rynku, czy też raczej na spokojnie akumulujesz swoje pozycje, cały czas dobierasz na niższych poziomach i cierpliwie czekasz, aż banki w końcu odpalą swoje rakiety i dadzą zarobić tutaj sowicie swoim inwestorom. Tak więc ja jestem ciekawy Twojego zdania. Daj znać w komentarzach, jak to widzisz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Trzymaj się, hej.